Widzimy się właśnie na zakupach przed e, Michigan. Tylko sobie jeszcze zerknę, ile tu kosztuje, żebym wiedział, ile sobie zostawić kasy, kurczę. osiem, dobra, osiemnaście tysięcy musi nam zostać, bo inaczej, kurde, pójdziemy na samotną gwiazdę zarabiać. Ja sobie już tutaj kupiłem Ardixa. Tylko teraz tak, yy, kołowrotek dziesięć, żyłka dziewięć, przypon osiem. Chciałbym lepszy przypon, nie wiem, czy się odblokował, czy nie. Na trzydziestym czwartym poziomie dopiero. No niestety, dobra, czyli ten zestaw musi nam zostać. Trochę szkoda. Trochę szkoda. Ale kupimy sobie w takim razie... Zaraz, czyli nasz najlepszy, kurczę, jest przypon osiem i pół kilograma. To ja wydam sobie osiem monetek. Tak to zrobimy. I mamy przypon dziesięć kilogramów teraz. Te monetki na początku szybko idą. Trochę szkoda je tak wydawać, no ale jak mam tutaj dwa levele czekać, no to już tak zrobimy. I teraz tak, wędka spinningowa. To będzie ten Loki. Różnica jest żadna, ciężar wyrzutu dwadzieścia, a to trochę szkoda. Szkoda, że taki duży ciężar wyrzutu. Castingowe wędki, których nie polecam, jak one wyglądają. czternaście czterdzieści pięć, kurczę. Teraz nie wiem, czy wziąć casting, czy jednak spinning. No, ten spinning już musi mieć duży wyrzut. Zobaczymy w takim razie kołowrotek. Kołowrotek mamy dziesięć kilogramów. dziesięć i pół za dziewiętnaście tysięcy. dziewięć i pół i dziesięć za cztery tysiące.
Dobra, bierzemy zwykły kołowrotek i bierzemy spinning. Mamy spinning, mamy kołowrotek. Plecioneczkę do tego oczywiście. No i mamy za słabą plecionkę. Kurde. Dobra, to mi się nie podoba. Czyli weźmiemy sobie w takim razie fluokarbon. Sprawdzimy, on czasami jest mocniejszy. dziewięć jeden. <laughs> No, nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dobra. To w takim razie żyłeczka, tak z ciekawości. dziewięć, dziewięć. Nie, no nie będziemy wydawać aż tylu. Dobra, czyli plecioneczka będzie na przyszłość. trzysta metrów to nie potrzebujemy. Dam połowę. A, dobra, przypon dziewięć. No to damy jednak ten. Niepotrzebnie w ogóle wydałem kasę. Przynęt naturalnych troszeczkę sobie kupimy. Mm. To to drogo wyjdzie. Ale wezmę sobie troszeczkę pijawek. No i shinery głównie. Worek gotówki, dobrze. Myślę, że więcej shinerów nam nie potrzeba zupełnie. Bo głównie jednak naszą taką główną bronią to będzie spinning. Frankenfisha oddałem, dobra. Małe żywce jeszcze. Ale to tak nie za dużo. Na jakiegoś okonia, żeby zrobić zadania. I teraz główna nasza rzecz to lecimy, kurczę, sobie jakieś porządne przynęty sztuczne. Zobaczmy, co mamy w tych. Trzy koła kosztuje, o skubaniec. No i właśnie, jest troszeczkę za lekki.
cztery tysiące. No nie wiem, czy w ogóle warto się na razie w to bawić. Przynęty pływające. To prędzej bym sobie zainwestował w takiego poperka. No powiem wam, że kurde, ceny mają ceny mają całkiem spore. Dobra, kupimy sobie takiego jednego poperka do zabawy. Jerki też są raczej drogie. Ale tam chyba jerka to można dostać za tego. Nie, zrobimy sobie golema. Dobra, to jerka to ja nie biorę w ogóle ze sobą. Przynęty pływające, swimbaity to nie potrzebujemy, woblery to jest to. No pewnie, jak dobrze idzie, to jasne, że sieć tam na Falconie. Raki i stworzenia, jig basowy, przynęty gumowe, kopyto. Zadziorowe główki jigowe. To na pewno sobie weźmiemy i na pewno sobie weźmiemy taką o trójeczkę i na to sobie założymy kopyto. Dobra. I jeszcze ze sztucznych to chciałbym blachy zobaczyć, co tu jest w blaszkach. Mamy na pewno taką trzy zero, to ona chyba nam wystarczy na razie. Tak, tak, golem to jest obowiązkowo i siatka tak samo. Tych takich drogich to ja nie będę nawet kupował. Ale kupimy sobie tę obrotóweczkę. No, myślę, że to jest w ogóle taki na początek akurat żywce. Z domu sobie jeszcze wezmę czerwonego robaka i, i to wszystko.
Tak zrobimy. Te dwie wędeczki, tu shinerek, a tutaj założymy sobie na początek tego popera. Do tego oczywiście, tak jak tutaj kolega nam wspomniał, siateczkę, bo po to tylko, kurczę, tutaj czekaliśmy. I teraz najważniejsze, słuchajcie, nie można jej zapomnieć zabrać z domu, bo i tak się zdarzało. I teraz haczyk bezzadziorowy jeszcze sobie weźmiemy. pięć zero oczywiście. Tutaj nie będziemy jakoś szaleć za bardzo, bo i nie ma po co. Dobra, czyli mamy tak, jakbyśmy chcieli połowić z brzegu. Tutaj jest zestaw z łódeczki. Tu jest drugi zestaw nasz. Przypon osiem i pół, dziewięć, dziewięć i tak lecimy. Chociaż nawet wiecie co, na spinning to założę dychę przypon i nie będziemy się tym martwić. Tak jest, tak zrobimy. I lecimy na emerald, na, <laughs> na emeralda, już z przyzwyczajenia. I lecimy na nasze szczupaczki. Licencja oczywiście zaawansowana, to jest taki must have, pamiętajcie o tym, bez tego to kurczę, nie warto tam jechać. I lecimy.